Cześć, nazywam się Michał Kłosowski. Jesteśmy na placu Marii Magdaleny w Krakowie, a to jest program Minuta z S D M. W zeszłym tygodniu na antenie T V P w głównym wydaniu wiadomości mogliście obejrzeć film promocyjny Światowych Dni Młodzieży dwa tysiące szesnaście w Krakowie. Ekipa kręcąca ten film odwiedziła kilka europejskich krajów, w tym Hiszpanię, Francję i Włochy. Ostatnie ujęcia kręcone były na rynku głównym w Krakowie. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście naszego filmu, możecie wciąż znaleźć go na naszej stronie w w w kropka kraków dwa tysiące szesnaście kropka com i na naszym kanale YouTube. Na niecałe trzysta dni, które pozostały do Światowych Dni Młodzieży dwa tysiące szesnaście w Krakowie, mamy już czterysta tysięcy zarejestrowanych pielgrzymów, w tym około sto siedemdziesiąt tysięcy pielgrzymów z Polski. A Wy, czy już zarejestrowaliście się na Światowe Dni Młodzieży? Jeśli nie, wciąż możecie to zrobić, odwiedzając naszą stronę internetową w w w kropka kraków dwa tysiące szesnaście kropka com i w ten sposób dołączyć do grona pielgrzymów z całego świata, którzy spotkają się tutaj w Krakowie z papieżem Franciszkiem. Zachęcam Was do tego. To była Minuta z S D M, cotygodniowy program, z którego możecie dowiedzieć się, co dzieje się tutaj w Krakowie w związku z przygotowaniami do Światowych Dni Młodzieży dwa tysiące szesnaście w Krakowie. Dzielcie się swoimi opiniami na temat tego, co tu robimy. Komentujcie i udostępniajcie innym. Widzimy się za tydzień.